Witam Was w drugim odcinku naszego podcastu poświęconego fizjoterapii stomatologicznej. Podcastu i vlogu. Jeżeli chcecie nas oglądać, zapraszamy. Możecie nas też słuchać na Spotify'u. Będziemy powolutku tworzyć treści, które naszym zdaniem są ważne z punktu widzenia fizjoterapii stomatologicznej, zarówno u dzieci, jak i u dorosłych. Na pierwszym podcaście i vlogu poruszyliśmy temat otwartej buzi u trzyletniego chłopca. Dzisiaj zejdziemy z wiekiem jeszcze niżej. Myślę, że temat karmienia piersią jest niezwykle ważny, niezwykle ekscytujący. Interesuje wiele osób, wielu, wielu rodziców, którzy mają problem z karmieniem swojego dziecka. Więc dzisiaj opowiem Wam o dwumiesięcznym dziecku, które odwiedziło dwa dni temu mój gabinet. Jest to Staś, który ma problem z przystawieniem do piersi. Natychmiast, kiedy zaczyna przyjmować pokarm, odrywa się od piersi, denerwuje i nie jest w stanie kontynuować jedzenia. Staś, jak wielu innych pacjentów, którzy mają problem z karmieniem piersią, jest również asymetryczny, to znaczy asymetrycznie ustawia głowę względem swojego tułowia, czyli ma preferencję jednej strony, która może wynikać z bardzo wielu problemów. Zwykle moi pacjenci są pod opieką fizjoterapeuty, który zajmuje się pediatrycznego, który zajmuje się pracą z całym ciałem tego pacjenta. Jeżeli nie jest, to ja też przekierowuję tego pacjenta na taką opiekę, ponieważ jako fizjoterapeuta stomatologiczny jestem skoncentrowany na biomechanice głowy i szyi, oczywiście w nawiązaniu do całego ciała, ale w przypadku małych dzieci bardziej skupiamy się na tym, co się będzie działo w obrębie głowy i szyi i bardzo cenię sobie współpracę z innymi fizjoterapeutami, którzy zajmują się wczesnym wspomaganiem rozwoju dziecka. Natomiast problem karmienia dziecka wymaga jakby bardzo specyficznego podejścia do obrębu głowy i szyi i tego typu pacjent zwykle jest kierowany przez doradcę laktacyjnego czy neurologopedę, który spotkał się z problemem u dziecka, dał swoje zalecenia, natomiast chciałby oceny terapeuty manualnego dziecka. Bardzo często z karmieniem piersią pojawia się asymetryczne ustawienie głowy. Ze względu na to ja będę musiał jako terapeuta manualny zbadać górny odcinek szyjny kręgosłupa i ocenić, czy ruchomość kręgosłupa szyjnego jest prawidłowa w obydwu kierunkach, czy ograniczona w jednym kierunku. Może być to ograniczenie wynikające z dysfunkcji górnego odcinka szyjnego kręgosłupa, jak również na przykład skrócenia mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego. Nie wszystko jestem w stanie zbadać manualnie, w związku z tym bardzo często tego typu pacjent musi być przekierowany do, na U S G mięśni mostkowo-obojczykowo-sutkowych po to, żeby ocenić, czy nie mamy skrócenia tego mięśnia. I to jest taka wczesna profilaktyka też asymetrycznego ustawienia głowy względem szyi. I dzieci, jeżeli nie mają problemów w odcinku szyjnym urazowych czy związanych z jakimś urazem okołoporodowym, nie mają rzeczywistych anatomicznych ograniczeń strukturalnych, bardzo dobrze reagują na pracę manualną w tym rejonie. I teraz dziecko, które ma problem z przystawieniem do piersi, zwykle dobrze reaguje na pracę z górnym odcinkiem szyjnym kręgosłupa. Czy jest tam asymetria, czy tylko wzmożone napięcie mięśniowe, to praca w tym rejonie wycisza układ nerwowy i pozwala dziecku zacząć spokojnie jeść z piersi mamy. Często jest tak, że kiedy zadamy pytanie mamie, czy dziecko z jednej i z drugiej piersi je tak samo, otrzymujemy informację, że do jednej piersi przystawia się w porządku, a drugiej od razu się odgina, odrywa od piersi i nie może przyjmować swobodnie pokarmu. Jest to często kojarzone z anatomią czy fizjologią mamy, że w jednej piersi mamy mniej pokarmu, albo że warunki anatomiczne sutka po prawej i lewej stronie są inne. Ok, to są ważne przyczyny, natomiast funkcjonalnie bardzo często wynika to z takiego przeoczonego elementu, którym jest właśnie ruchomość czy preferencja strony dziecka, ruchomość górnego odcinka szyjnego kręgosłupa lub preferencja strony dziecka, która wynika z tego, że właśnie górny odcinek szyjny kręgosłupa jest asymetrycznie, nazwijmy to, napięty, lub też dno jamy ustnej, czyli podstawa języka, albo mięśnie policzkowe, mięśnie wyrazowe twarzy, albo jakaś asymetria w obrębie innych struktur, w obrębie czaszki powoduje, że dziecko po prostu chętniej przystawia się do jednej piersi. I poza oceną połączenia głowowo-szyjnego możemy ocenić, jakie jest napięcie mięśni policzkowych i dna jamy ustnej, czy mamy anatomiczne skrócenie wędzidełka. Nawet jeżeli mamy u takiego dwuipółmiesięcznego dziecka, ja nie jestem zwolennikiem podejmowania szybkich decyzji o podcięciu wędzidełka, jeżeli wędzidełko nie zostało podcięte w pierwszych dobach życia. Mówimy o tej pierwszej części błoniastej wędzidełka, natomiast jeżeli wymaga pacjent podcięcia chirurgicznego, to często zostawiamy to troszkę na późniejszy okres funkcjonowania dziecka, rozwoju dziecka. Jeżeli jesteśmy w stanie wypracować pracą manualną odpowiednie rozluźnienie dna jamy ustnej na tyle, żeby funkcjonalnie dziecko sobie radziło z przyjmowaniem pokarmu. Ale temat wędzidełka myślę, że jest tak szeroki, że zostawimy sobie to na spokojnie na, na później. Czyli dla nas jako fizjoterapeutów stomatologicznych najważniejsza będzie funkcja, możliwe zachowanie symetrii pracy e, mięśni, e, jak również e, odpowiednia koordynacja mięśni, które będą brały udział w jedzeniu dziecka. W przypadku Stasia, o którym opowiadam, podczas pierwszej wizyty udało się bez problemu wypracować ruch głowy w jedną i w drugą stronę symetryczny. Dziecko zobaczyło dzięki wsparciu delikatnemu moich rąk, że może również obracać głowę w drugą stronę, że tam nie ma nic zagrażającego. Praca niezwykle delikatna i wymagająca oczywiście doświadczenia. Natomiast do domu rodzice otrzymali pewne zalecenia, w jaki sposób obniżać napięcie w połączeniu głowy z szyją, jak również jak masować buzię w środku. I mimo tego, że mama jest lekarzem, to pod językiem było bardzo trudno wykonywać jakiekolwiek masaże, ponieważ dziecko po prostu pod język nie wpuszczało palca mamy. Tak się będzie działo wtedy, kiedy dziecko nie lubi jakiejś pozycji do masażu, albo też znowu mamy nadmierne napięcie w połączeniu głowy z szyją, więc to czasem wymaga troszkę więcej czasu, uwagi. I teraz na drugiej wizycie po tygodniu dziecko już symetrycznie układało przez cały tydzień głowę w obydwu kierunkach, spało na drugiej stronie, także tutaj temat bardzo dynamicznie, szybko został rozwiązany, ponieważ nie było żadnych ograniczeń strukturalnych, tylko trzeba było dziecku pokazać ruch w drugą stronę. Nie zawsze jest tak prosto, ale będziemy opowiadać na razie o takich prostszych przykładach. I teraz na drugiej wizycie w pozycji leżenia trudno było wykonywać jakiekolwiek prace wewnątrz buzi, ponieważ dziecko się denerwowało. W związku z tym w bardziej spionizowanej pozycji spróbowaliśmy pracy i e, udało się e, popracować w taki sposób, żeby pogłaskać policzek, żeby włożyć palec do jamy ustnej, rozluźnić polik, który był nadmiernie napięty po jednej stronie, co też jest charakterystyczne u dzieci, które asymetrycznie ustawiają głowę. I finalnie udało się popracować pod językiem. Film z tej pracy będzie jeszcze, myślę, dostępny dla Was, żebyście mogli zobaczyć, jak mniej więcej ta praca wygląda od strony technicznej. I Po tym masażu poprosiłem mamę o to, żeby przystawiła do piersi dziecko w trakcie wizyty, dzięki czemu te tkanki, które uległy rozluźnieniu, mogły zacząć inaczej pracować podczas próby przystawienia. Udało się, dziecko mogło zacząć jeść zarówno z jednej, jak i z drugiej piersi, spokojnie, bez odchylania głowy do tyłu. Ostatnia rzecz, którą chciałbym powiedzieć przy karmieniu piersią i myślę, że będziemy te podcasty rozwijali, jeżeli będziecie tym zainteresowani. Temat jest bardzo, bardzo szeroki. Jest jeszcze zwrócenie uwagi na to, że bardzo często, i mówię to ze swojej praktyki, mama, która przychodzi z trudnością karmienia piersią, sama wymaga tego, żeby trochę obniżyć napięcie w jej ciele, ponieważ wiadomo, że jeżeli pojawiają się jakieś problemy z karmieniem piersią, to wzrasta napięcie w układzie nerwowym również rodzica. Jest to zdecydowanie naturalne, ale często to nadmierne napięcie też utrudnia przystawienie do piersi. No i to jest taka nakręcająca się fala nadmiernego napięcia zarówno u dziecka, jak i u mamy. Więc czasem przystawienie do piersi i moja praca terapeutyczna z dzieckiem, jak i z rodzicem polega na tym, że najpierw wyciszamy układ nerwowy mamy w pozycji siedzącej czy leżącej, jeżeli jest taka możliwość, jeżeli dziecko w tym momencie na to pozwoli, tak żeby jak mama się wyciszy, można było spróbować przystawić dziecko do piersi i pomóc później dopiero dziecku. Także pamiętajcie o tym, że karmienie piersią czasem wymaga pracy z mamą, jak i z dzieckiem. Zapraszam do wysłuchania naszego następnego podcastu, który jeszcze nie wiem o czym będzie, ale na pewno o czymś bardzo ciekawym. Do zobaczenia następnym razem.